Witajcie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem myśli. Bardzo często podczas naszych warsztatów pojawia się pytanie, jak radzić sobie z natrętnymi myślami, jak radzić sobie z zamartwianiem, z natłokiem myśli, kiedy czujecie, że te myśli naprawdę ciągną w dół i niczego konstruktywnego nie wnoszą. Na początek chciałabym powiedzieć parę rzeczy na temat myśli, które mogą Wam być pomocne. Po pierwsze, warto uświadomić sobie, że myśli są tylko myślami i wcale nie muszą być prawdą. Kiedy spojrzysz na te myśli jako takie naturalne zjawisko, które zachodzi w Twoim umyśle, możesz nabrać do tego troszkę innego stosunku i nastawienia. Na pewno wiesz też ze swojego doświadczenia, że kiedy starasz się nie myśleć, kiedy walczysz z jaką myślą, chcesz ją odepchnąć, to w żaden sposób nie działa. I ta myśl i tak gdzieś w ukryciu zjada cię i zabiera energię. Co w takiej sytuacji tak naprawdę z tym myśleniem możemy zrobić? Dobrą wiadomością jest to, że myśli i swój umysł można nauczyć się obserwować. Nauczyć się nabrać nawyku zauważania, jakie te myśli są, co myślimy o sobie, co myślimy o otaczającym świecie. Nauczyć się zauważać głos wewnętrznego krytyka, nauczyć się zauważać oceny, które się pojawiają, być może przekonania, które niekoniecznie nam służą. I przestać się troszkę z tymi myślami utożsamiać. Jak zaprosić tego obserwatora? Jak nauczyć się to robić w praktyce? Jak to po prostu zrobić? Tutaj znowu takim dużym sprzymierzeńcem może być nasze ciało, nasz oddech, coś, co zawsze mamy przy sobie. I chciałabym teraz zaprosić Was do takiego ćwiczenia, które nauczy Was w praktyce zauważać swoje myśli i nabierać do nich większego dystansu. To zaczynamy. Znajdź miejsce, w którym możesz wygodnie usiąść. To może być poduszka, to może być krzesło, to może być fotel. Ważne jest, aby Twoje plecy były wyprostowane, tak żebyś przez jakąś chwilę mógł, mogła siedzieć w miarę wygodnie. I kiedy znajdziesz już takie miejsce, przez chwilę zamknij oczy i poszukaj jeszcze takiego ustawienia pleców. Możesz wygiąć się troszkę do przodu, do tyłu, w którym naprawdę czujesz, że siedzi Ci się wygodnie.
I kiedy już znajdziesz tą pozycję, poczuj przez chwilę, jak czujesz się siedząc w ten sposób. Kiedy pozycja Twojego ciała wyraża taką gotowość i godność. Możesz zwrócić uwagę na swoje stopy, na swoje nogi, jak one Ciebie podpierają. Możesz poczuć przez chwilę swoje dłonie, być może one dotykają Twoich nóg lub brzucha. Zwróć uwagę na swoją głowę. To, jak naturalnie wyciąga się ku górze, jak sprawia, że Twoje plecy są wyprostowane. Przekieruj swoją uwagę do wewnątrz. Zacznij obserwować naturalny rytm Twojego oddechu teraz. To, jak pojawiają się kolejne wdechy i wydechy. Możesz poszukać takiego miejsca w Twoim ciele, gdzie czujesz swój oddech najwyraźniej. To może być Twój brzuch, Twoja klatka piersiowa, Twój nos lub jakiekolwiek inne miejsce. I przez chwilę tylko obserwuj to, jak oddychasz teraz. Możesz zauważyć, że przez chwilę Twoja uwaga jest razem z Twoim oddechem, a potem zaczyna gdzieś wędrować. I w momencie, w którym to zauważasz, wróć swoją uwagę do oddechu. Skupiając się na każdym pojawiającym się wdechu i wydechu. Przekieruj teraz swoją uwagę na wrażenia w ciele. Zwróć uwagę, jakie wrażenia odbierasz, co jest najbardziej wyraźne, które miejsce czujesz, jak odczuwasz swoje ciało jako całość, kiedy siedzisz w tej pozycji.
I teraz, będąc cały czas swoją uwagą przy oddechu, zauważając pojawiające się wdechy i wydechy, tworząc z tego oddechu taką kotwicę Twojej uwagi, możesz zacząć jednocześnie zauważać pojawiające się myśli. Zobacz, czy możesz przyjąć względem nich takie nastawienie, że tylko im się przyglądasz. Pozwalasz sobie zauważyć je, powiedzieć aha, taka myśl, ale nie wnikać w nią, nie analizować, tylko zauważać. Zobacz, czy możesz podchodzić do swoich myśli jak do takich bąbelków, które pojawiają się w wodzie gazowanej. Pojawiają się i kiedy nie odpychasz ich ani nadmiernie nie lgniesz do nich, one po prostu znikają. I przez chwilę bądź swoją uwagą przy oddechu, jednocześnie zauważając pojawiające się myśli. Oglądaj jak chmury na niebie. Pozwalaj im pojawiać się i znikać. Jeśli pojawia się jakaś myśl, która jest dla ciebie trudna, wywołuje twój stres, pozwól sobie przez chwilę pooddychać razem z nią, pozwolić jej być taką, jaką jest. Być może też naturalnie pojawi się w tobie taka myśl antidotum. Coś, co sprawi, że twoje ciało rozluźni się. Jeśli w tym momencie nie pojawiają się żadne myśli, to też jest zupełnie naturalne. Bądź swoją uwagą przy oddechu.
Jeszcze na chwilę przekieruj swoją uwagę na oddech, taki jak jest teraz. Biorąc kilka głębszych wdechów i wydechów. Z każdym wdechem puszczając odrobinę, rozluźniając się, sprawdzając, jaki ten oddech jest teraz. I to ćwiczenie powoli zmierza do końca. Więc możesz delikatnie poruszyć się, przeciągnąć, delikatnie pobudzić ciało. Kiedy poczujesz gotowość, otwórz delikatnie oczy, ale postaraj się spojrzeć na miejsce, w którym jesteś w zupełnie nowy sposób. Tak jakbyś była tu zupełnie pierwszy raz. I rozejrzyj się w tym miejscu, wracając swoją uwagą do tu i teraz. Serdecznie zapraszam Was do tego, żebyście dawali sobie czas i ćwiczyli taką prostą medytację oddechową. Dawali sobie każdego dnia parę minut, żeby pooddychać, poprzyglądać się swoim myślom. Troszkę na zasadzie takiej higieny psychicznej. Z czasem zauważycie, że łatwiej będzie Wam zauważać te myśli, które Wam nie służą i powiedzieć takie proste stop. I nie iść dalej w rzeczy, które mogą Was ciągnąć niepotrzebnie w dół i zabierać Waszą energię. Dajcie koniecznie znać, co Wam się podobało w tym ćwiczeniu, czy coś Was zainspirowało, co było trudne i zapraszam Was do naszych kolejnych odcinków. Do zobaczenia.